Szalom, dzień dobry. Dzisiaj pochylimy się nad kolejnym tematem. Ja już nie będę mówić, że kolejnym niewygodnym tematem, bo dość dużo niewygodnych tematów przerabiamy. Dla pewnych zborów, dla pewnych społeczności te tematy są bardzo wygodne, bardzo lubią o tym mówić, mają w tym swój cel, ale dla pewnych zborów jest to temat taki, o którym woleliby nie mówić. Tematem dzisiejszego rozważania będą dziesięciny, ofiary i jałmużny. Spróbujemy sobie zdefiniować, czym są właśnie te dziesięciny, ofiary i jałmużny. Spróbujemy zdefiniować, czym one są, spróbujemy też zdefiniować, czym one nie są. Tak, żebyśmy mogli sobie w jakiś sposób poukładać, co jest co, tak, żebyśmy jakby znali właściwe nazewnictwo pewnych rzeczy, bo jest straszny bałagan w zborach, jest zamieszanie, nie ma porządnego, rzetelnego nauczania na ten temat. Mogłem szukać i długo szukać i nie znalazłem właściwie. Dobra, więc przejdźmy do tego. Najpierw zdefiniuję, czym są dziesięciny i czym one nie są i czym też różnią się od ofiar oraz jałmużny. Oczywiście za dużo nie będę kopać w opracowaniach i komentarzach. Ja pozwolę sobie na tłumaczenie biblijnych definicji za pomocą samej Biblii. No dobra, lecimy. Co to jest dziesięcina? Otwórzmy na Księdze Powtórzonego Prawa, czyli Piątej Mojżeszowej, rozdział 18, wersety 1 do 2 i potem wersety 23 do 24. Czytam. Kapłani, Lewici, całe pokolenie Lewiego nie będzie miało działu ani dziedzictwa w Izraelu. Żywić się będą z ofiar spalanych ku czci Jahwe i jego dziedzictwa. Nie będzie miało ono dziedzictwa wśród swoich braci. Jahwe jest jego dziedzictwem, jak mu to powiedział. Sami tylko Lewici mogą pełnić służbę w namiocie spotkania i będą dźwigać ciężar ich win. To jest prawo wiekuiste dla waszych potomków. Lewici nie będą posiadali żadnego dziedzictwa pośród synów Izraela, lecz dałem im jako dziedzictwo dziesięciny, które synowie Izraela przynoszą w ofierze dla Jahwe. Dlatego też o nich powiedziałem, że nie otrzymają dziedzictwa pośród synów Izraela. Koniec cytatu.
Jak wiemy i jak widzimy, cały Izrael otrzymał swój kawałek ziemi. Tak? Każde plemię otrzymało ziemię wraz z miastami. Lewici nie dostali ziemi. Lewici mieli mieszkać pomiędzy swoimi braćmi pośród wszystkich plemion Izraela. Ich działem miała być służba dla Jahwe. Mieli być wsparciem dla kapłanów, mieli pomagać w obsłudze świątyni. Tak? Oni byli do tego uprawnieni. Nie byli pasterzami, nie byli rolnikami. Mieszkali w miastach. Ich utrzymaniem były dziesięciny. 11 plemion przynosiło swoje dziesięciny do świątyni, a stamtąd one wędrowały do Lewitów i tutaj, nie wiem, albo sami się po nie zgłaszali, nie wiem, jak to wyglądało. Co ciekawe, plemię Lewiego też musiało oddać dziesięcinę ze swojego dochodu. Składali to jako ofiarę Bogu. Księga Powtórzonego Prawa 14, 22 do 27. Złożysz dziesięcinę z plonu wszelkiego nasienia, z tego, co rok rocznie ziemia rodzi. Będziesz spożywał w obliczu Boga swego, Jahwe, na miejscu, które obierze sobie na mieszkanie dla imienia swojego, dziesięcinę z twego zboża, moszczu i oliwy, pierworodne z bydła i trzody, byś po wszystkie dni nauczył się bać Boga swego, Jahwe. Jeśli daleka będzie twoja droga, nie zdołasz tego zanieść, ponieważ daleko będzie miejsce, które sobie obierze Bóg twój, Jahwe, by tam umieścić swe imię. Gdy twój Bóg, Jahwe, będzie ci błogosławił, zamienisz dziesięcinę na srebro, weźmiesz srebro w sakiewce do ręki i pójdziesz na miejsce, które sobie obierze twój Bóg, Jahwe. Kupisz tam za srebro wszystko, czego pragnie twoja dusza, większe i mniejsze bydło, wino, sycerę, wszystko, czego życzy sobie twoja dusza, i spożyjesz tam w obliczu Boga swego, Jahwe. Będziesz się cieszył ty i twoja rodzina. Nie opuścisz też Lewity, który jest w twoich murach, bo nie ma on działu ani dziedzictwa z tobą. I dalej rozdział 12, wersety 17-19. Nie będziesz spożywał w obrębie swych murów dziesięcin ze zboża twego, z moszczu, oliwy, pierworodnych z bydła i trzody, ani wszystkiego, coś ślubował Bogu swemu Jahwe, ani ofiar dobrowolnych, ani darów z twej ręki. Gdyż wobec Boga swego Jahwe, na miejscu, które obierze sobie Bóg twój Jahwe, spożyjesz je ty, syn twój i córka, twój sługa, niewolnica, a także lewita, który jest w obrębie twoich murów. Tam będziesz się cieszył wobec Boga twego Jahwe ze wszystkiego, co ręka twoja przyniesie. Strzeż się, byś nie pomijał lewity po wszystkie dni na twojej ziemi. Po wszystkie twoje dni na twojej ziemi. Koniec cytatu.
Dziesięcinę składa się co roku. Dziesięcinę przynosiło się do Jerozolimy. Tak? Była wzmianka o tym, że przyniesiesz w miejsce, które Bóg wybierze sobie dla swojego imienia. Tak? No i tym miastem była Jerozolima. Przynosiło się zarówno płody rolne, jak i zwierzęta. Jeśli ktoś miał daleko do Jerozolimy, mógł u siebie na miejscu, w swoim miasteczku, spieniężyć dziesięcinę i już w Jerozolimie nakupować sobie, czego tylko dusza zapragnie. No, wyobraźmy sobie, że jesteś zamożny, masz wielkie gospodarstwo rolne i jako dziesięcina wyszło ci 20 sztuk bydła, kilka owiec, ponadto 300 kilo warzyw i owoców, tak? A do Jerozolimy masz 80 kilometrów pieszo. Myślę, że przykazanie o spieniężeniu tego w takiej sytuacji jest całkiem na miejscu. <clears throat> Będziesz się cieszyć razem z całą twoją rodziną, tam na miejscu, tak? I oczywiście zapraszamy na imprezę braci z plemienia Lewiego. To z myślą o nich jest przykazanie o dziesięcinach, ale to nie tylko dla nich. Jest napisane w 23 wersecie, byś po wszystkie dni nauczył się bać Boga swego Jahwe. Inaczej mówiąc, oprócz utrzymania lewitów, co było praktyczną formą, przykazanie to ma ci przypominać, kto jest twoim Bogiem i dzięki komu masz to wszystko, co masz. Złą postawą jest myślenie, że to twoja własna siła, mądrość, spryt czy cokolwiek zapewniły ci dostatek. To Bóg sprawił, że posiadasz mądrość, siłę, spryt i cokolwiek, dzięki czemu możesz zarabiać swoje pieniądze. I oddawanie dziesięcin ustawia twoje serce we właściwym miejscu wobec Boga. Twoja pycha chowa się, a chwała Boża rośnie. Niektórzy chrześcijanie przechwalają się, że dają dziesięcinę netto czy tam brutto. Jeśli widzisz takiego chwalipiętę, stroń od niego, tak? Albo go przynajmniej napomnij, bo o takich mówi Jezus. Biada wam, faryzeuszom, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wszelkiego rodzaju jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem to należało czynić i tamtego nie opuszczać. To jest z Ewangelii Łukasza, 11 rozdział, tak? No niestety są ludzie, którzy bardzo, bardzo skrupulatnie wypełniają pewne przykazania, bo chcą być tacy doskonali, tacy dokładni, tak? I przez tą swoją doskonałość i dokładność pomijają, powiedziałbym, nawet ważniejsze aspekty, czyli no, miłosierdzie i tak dalej.
Znalazłem w Biblii, w tekście Biblii, wzmiankę o drugim rodzaju dziesięciny. Przeczytajmy. Księga Powtórzonego Prawa, czyli Piąta Mojżeszowa, rozdział 14, wersety od 28 do 29. Pod koniec 3 lat odłożysz wszystkie dziesięciny z plonu trzeciego roku i zostawisz w twych bramach. Wtedy przyjdzie Lewita, bo nie ma działu ani dziedzictwa z tobą, obcy, sierota i wdowa, którzy są w twoich murach, będą jedli i nasycą się, aby ci błogosławił Bóg, Jahwe, w każdej pracy twej ręki, której się podejmiesz. Koniec cytatu. Co z tego można wyczytać? Pod koniec 3 lat, tak? Albo raz na 3 lata. Tej dziesięciny nie zanosisz do Jerozolimy. Tą dziesięcinę zostawiasz w swoich bramach. Zaproś lewitę, zaproś wdowę, sierotę, tak? I tę dziesięcinę masz oddać, aby błogosławił ci Bóg. Zobaczcie, że za wypełnienie tego przykazania jest przewidziana nagroda, tak? Ale nie mówię tego, aby teraz ludzie inwestowali w nagrodę, aby robili to specjalnie dla zysku. To przykazanie, jak wiele innych, <clears throat> ma ustawić twoje serce we właściwym miejscu. Nie robimy niczego dla nagrody, ani dla zysku. Robimy to dlatego, bo w ten sposób, w praktycznej formie okazujemy miłość Bogu oraz ludziom. A dlaczego zapraszamy Lewitę, wdowę i sierotę? Lewita nie ma działu w Izraelu. Jego życie jest zależne od dziesięcin. Tak? O tym już mówiliśmy. A sieroty i wdowy? Kiedyś nie było socjalu. Nie było, że państwo da. Tak? Nie było zasiłków rodzinnych, rent, emerytur, mieszkań komunalnych. Sierota to była osoba bez rodziców. I zazwyczaj taka osoba miała ciężko w życiu, tak? Bo kto oprócz rodziców miał sierotę nauczyć życia, pracy, przetrwania? Sieroty wychowywały się na ulicy i zazwyczaj na ulicy umierały. Kobiety przed ślubem były na garnuszku u ojca, tak? Gdy wyszły za mąż, opuściły dom rodzinny i były na utrzymaniu męża. I to mąż zapewniał utrzymanie całemu domowi. A co gdy kobieta zostawała wdową? Nie miała nikogo, kto by ją utrzymywał. Próbowała sobie radzić sama, ale zazwyczaj wdowy żyły w ubóstwie, po prostu. To dlatego co 3 lata należało pozapraszać, oprócz lewity, osoby, które nie są w stanie się same utrzymać, tak? Osoby, które mają ciężko, które na co dzień nie mają tego, co ty. Zresztą z tego samego powodu Bóg nakazał, aby nie zbierać żniw do samego skraju pola, tak? Właściwie po to, aby ubodzy z ludu mogli sobie wejść na pole i nakarmić się resztkami ze żniw. Bóg pomyślał o wszystkich.
I teraz podsumowując, póki co znalazłem dwa rodzaje dziesięciny. Kiedyś słyszałem, że podobno i trzy rodzaje są, ale w tym miejscu zostawię pole na komentarze, niech wypowiedzą się teolodzy. Jedna dziesięcina była na utrzymanie lewitów, tak? To jest ta składana w Jerozolimie co roku. Druga dziesięcina była raz na 3 lata, tak? Na pobłogosławienie lokalnej społeczności lewitów oraz dla osób ubogich. Była składana lokalnie w bramach miasta. I pozostaje jeszcze pewne zagadnienie teologiczne. Czy oddawanie dziesięciny jest rzeczą właściwą w dzisiejszych czasach? Opinie na ten temat są naprawdę różne. Ja się doszukałem trzech szkół jakby na ten temat, plus kilka niebiblijnych poglądów. Ja pozwolę sobie krótko, ale to bardzo krótko scharakteryzować. Jedna szkoła mówi, że dziesięciny trzeba koniecznie oddawać, tak? Część chrześcijan naucza, że przykazania są B, nieważne, nieaktualne, ale dziesięcina jak najbardziej aktualna i oddają. Inna szkoła mówi, że dziesięciny to Stary Testament i razem z nieważnymi, nieaktualnymi przykazaniami dziesięcinę też się odrzuca i nie oddają. A inna jeszcze szkoła twierdzi, że nie ma świątyni, nie ma lewitów, nie ma kapłanów. Dlatego oddawanie dziesięciny mija się z celem i nie oddają. Są też ludzie, którzy oddają dziesięcinę, ale sami sobie wybierają, komu i w jaki sposób oddadzą dziesięcinę. To są osoby, które niestety nie znają ani celu, ani istoty dziesięcin, ale oddają. Są też ludzie, którzy świątynię przemianowali na lokalny zbór, a lewitów przemianowali na pastorów i oddają. Pozostawiam to wam do oceny. Dobra, dalej. Czym są ofiary? Ofiary były składane przez właściwie we wszystkich religiach świata. Ofiary były czymś, co człowiek składa Bogu, bogom, boginiom, komukolwiek, aby uzyskać przychylność danego bóstwa. Tak? Jako ofiary składano zwierzęta, płody rolne, czasami ludzi. Skupię się na ofiarach dla Boga Jahwe. Ofiar było kilka rodzajów. Tak? No były różne. Dziękczynne, przebłagalne, okazyjne i tam różne pomniejsze. Tak? Bogu Jahwe składało się ofiary z najlepszych plonów ziemi i z najlepszych sztuk zwierząt. Najlepszych, najwyższej jakości. Nie wolno było składać nic innego. Uszkodzonej, kalekiej, chorej owcy. Rozumiecie? I wiemy także z lektury Pisma Świętego, że nie składamy ofiar mechanicznie, bezemocjonalnie, uczynkowo.
Nie składamy ofiar, aby odpękać swoje powinności, tak? Bogu zależy na skruszonym sercu. W Nowym Przymierzu nie ma już ofiar. Ofiarą za nas, za dom Izraela stał się Jezus Chrystus. Bogu dalej zależy na skruszonym sercu. Zostaliśmy wykupieni i teraz mamy już żyć dla Boga. Pewne kościoły, pewne zbory praktykują zbieranie kolekty i nazywają to składaniem ofiary. Chodzi wybrana osoba po zborze z koszyczkiem, tacką czy woreczkiem i zbiera pieniądze. Jest to często nazywane ofiarą, ale albo terminologia w danej społeczności jest źle używana, albo jeśli świadomie się to traktuje jako ofiarę, doktryna danego zboru jest bezbożna. Tutaj trzeba to rozważyć. Dalej, jałmużna. Jałmużna to jest dobrowolny datek, który można podarować komukolwiek, tak? Można dać jałmużnę żebrakowi, można dać jałmużnę jakiejś biednej rodzinie, można dać jałmużnę na jakiś szczytny cel. Jałmużna to jest darowizna, tak? Nie jest to ani dziesięcina, ani ofiara. Nie jest przeznaczona na utrzymanie lewitów, wdów i tak dalej. Moja żona zetknęła się kiedyś, lata temu, z sytuacją, gdzie pewna kobieta postanowiła dać jej swoją dziesięcinę. Czyli co właściwie zrobiła? Dała jej jałmużnę w wysokości 10% swojego miesięcznego dochodu, tak? Ta kobieta myślała, że daje dziesięcinę, ale tak de facto dała jałmużnę. Nie osądzam tutaj braku wiedzy biblijnej u tej osoby, ani u mojej żony. Bardziej zwracałbym uwagę, że ludzie mylą często jedno z drugim. Tak? To, co dajemy na zbór, to darowizny, jałmużny, nie dziesięciny i nie ofiary. To, co dajemy bliźniemu, aby go ubłogosławić, czy po prostu pomóc materialnie, to też jałmużna, darowizna. Może ona i wynosić 10% twojego dochodu, ale wciąż to jest jałmużna. Gdy w listach apostolskich czytamy o składce na ubogich w Jerozolimie, zbierano jałmużny, nie dziesięciny i nie ofiary, zbierano darowizny. Nie jestem przeciwnikiem łożenia na zbór. Zbór potrzebuje się zgromadzać. Trzeba zapłacić za prąd, wodę, czasem za wynajem sali, tak? Zbór ma swoje potrzeby i jestem zdecydowanie za wspieraniem zboru w jakiejkolwiek formie. Ale nazywajmy rzeczy po imieniu i miejmy pewne zrozumienie. <clears throat> Ktoś mnie spyta, no dobra, ale w jakiej wysokości mam dawać jałmużnę?
W pierwszym wieku wierzący sprzedawali wszystko, co mieli i przynosili apostołom. Żyli skromnie, a nadwyżką dzielili się z tymi, co nie mieli nic. To od ciebie zależy, w jakiej kwocie dasz jałmużnę, tak? Zwróć tylko uwagę, aby twoje serce było w tym w porządku, aby było czyste, tak? Niech twoje serce będzie czyste przed Bogiem. Dzisiaj poświęciliśmy najwięcej czasu dziesięcinom. No, temat wymagał szerszego omówienia, bo w zgromadzeniach Bożych jest bardzo duże niezrozumienie tematu. Mam nadzieję, że dzisiejszy wykład wpuścił nieco światła w zrozumienie tego, tak? Liczę też na komentarze, jeśli czegoś nie dopowiedziałem albo jeśli jest coś mocniej dyskusyjnego. Shalom.